Bardzo dziękuję, że znalazł trener czas w tak napiętym swoim grafiku. Dosłownie kilka pytań, więc zaczniemy. Na samym początku chciałabym, żeby trener podsumował ubiegły sezon. Co, czego zabrakło, żeby ten złoty medal zdobyć z Lublinem?
Znaczy, nie chciałbym zaczynać od tego, czego zabrakło, tylko chciałbym zacząć od tego, że to był naprawdę niesamowity i wspaniały sezon, który może nie zaczęliśmy najlepiej, a zaczęliśmy bardzo słabo, <laughs> wręcz tak mogę powiedzieć, bo w pierwszych czterech kolejkach wygraliśmy tylko jedno spotkanie.
Mhm. Mhm.
Natomiast ten zespół się budował, zgrywał. Można powiedzieć, że po drobnych korektach, po prostu tylko dodaliśmy jednego zawodnika, ale później nam ubył jeden zawodnik z powodu kontuzji. E, Zaczęliśmy naprawdę dobrze funkcjonować i, i walka w drugiej, w drugiej rundzie, nasza gra w drugiej rundzie i cierpliwość w playoffach wynagrodziła. Oczywiście te playoffy nie były łatwe, bo pierwsza runda trzy dwa, druga runda trzy dwa, czyli musieliśmy grać piąte mecze.
Mhm.
No i finał. Myślę, bardzo nieoczekiwanych. Nie ma chyba człowieka w Polsce, który...
Byłam na jednym meczu w Lublinie, to w ogóle...
Tak. Nie ma człowieka w Polsce, który by stawiał na nas, że, że zagramy w finale gdzieś na początku, tam nawet, nawet w grudniu.
Tak.
Natomiast piękna historia, siódmy mecz u siebie, wypełniona hala. W tym siódmym meczu zabrakło chyba trochę dyscypliny emocjonalnej takiej, bo co grać, my wiedzieliśmy co grać. Natomiast e, chyba za bardzo niektórzy chcieli i, i za bardzo, mi się wydaje, że troszkę po swojemu. I przez to nie weszliśmy dobrze w ten mecz, musieliśmy cały mecz gonić.
Mhm.
Dogoniliśmy na koniec, wyszliśmy na prowadzenie na dwie, bodajże dwie i pół minuty przed końcem i wtedy seria błędów.
Tak.
Dwa, trzy błędy w takim momencie nam to pocięło skrzydła, a przeciwnik to wykorzystał.
Mhm. Wykorzystał to.
No ale my też cieszyliśmy się bardzo z tego, z tego srebra, bo to naprawdę jest ogromny sukces.
W swoim dorobku właśnie ma trener kilka pucharów Polski, super Puchar Polski, wicemistrzostwa Polski, ale wciąż brakuje tego złotego medalu Mistrzostw Polski. Czy odczuwa trener jakieś frustracje, złość?
Nie. Nie, bo tak naprawdę chyba tylko w jednym sezonie, który przepracowałem od początku do końca, byliśmy wymieniani w, jako faworyt, czy jako potencjalny faworyt do, do, do zdobycia mistrzostwa.
Mhm.
W innych sezonach to nawet nie, nawet nikt o nas nie wspominał, czy przy drużynach prowadzonych przez, przeze mnie. Więc ja nie mogę mieć o to problemu, bo Jako trener, jako i zawodnicy wyko- wykonywali zawsze swoją pracę tak, aby dać siebie maksa. I to jest sport, no nie zawsze da się wszystko wygrać.
Jasne.
Natomiast po, po sezonie miałem taką ciekawą rozmowę, bo to też patrząc na, na w ogóle na pracę, na trenerkę, na pracę trenera, to, a, to z tego, że nie wiem, ktoś wygra Mistrzostwo Polski, jak później nie potrafi um, tego powtórzyć, czy nawet się zbliżyć, czy, czy ma wręcz, e, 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 są, znam takich ludzi, którzy mają po prostu problem, żeby się zaadaptować w, czy w nowym klubie, czy w nowym miejscu, a, żeby nawet się zbliżyć do tych, do tych sukcesów.
Mhm.
Więc dla mnie jako trenera najważniejsze jest to, że praktycznie, może nie, nie w każdym miejscu, ale w większości miejsc, gdzie byłem, to bywało lepiej, bywało gorzej, ale przeważnie, przeważnie było, było dobrze. I to jest najważniejsze, żeby oczywiście chciałbym zdobyć mistrzostwo i, i, i to jest, to jest na pewno cel, ale też nie wolno się załamywać, bo porażki przybliżają nas do tego, żeby, żeby osiągnąć swój cel, bo każda porażka nas czegoś uczy. Jeżeli z pokorą do tego podchodzimy i z rozsądkiem wyciągniemy dobre wnioski, to, to w każdym kolejnym sezonie może być lepiej. Pierwszy finał <clears throat> z, z Rosą Radom przegraliśmy cztery zero, z Legią finał ze Śląskiem a było cztery jeden, teraz cztery trzy, więc <laughs> można powiedzieć, jest coraz bliżej.
Mhm. Tak. A wróćmy do samego początku. Udało mi się znaleźć, że dość krótko trwała pana kariera koszykarska jako zawodnika. Może coś trener rozwinąć? Bo ciężko, naprawdę ciężko sam początek, gdzie cokolwiek znaleźć na ten temat.
Nie, nie, znaczy ja po, po skończonych studiach, kiedy na ostatnie dwa lata na studiach e, grałem jako zawodnik Trefla Sopot. Wtedy
Mhm.
to jest jakby obecne, w obecnej drugiej lidze, awansowaliśmy z drugiej ligi do pierwszej ligi, z pierwszej ligi do Ekstraklasy i po tym e, w Ekstraklasie już w Treflu Sopot nie zostałem. Wróciłem do Stalowej Woli rodzinnej i podpisałem trzyletni kontrakt.
Mhm.
Natomiast po okresie przygotowawczym razem z, z trenerem stwierdziliśmy, trenerem Służałkiem, albo może bardziej trener Służałek stwierdził, że to chyba <laughs> nie, nie jestem najlepszym wyborem. To był taki, taki sygnał dla mnie, że nie wiem, no trzeba, trzeba pójść troszkę w innym kierunku.
Mhm.
Więc przyjechałem na studia podyplomowe do Warszawy, na S G H, a, a przy okazji szwagier, e, znaczy szwagier powiedział koledze z Pruszkowa, kolega z Pruszkowa przekazał e, do pana Jerzego Kwasipolskiego w M K S Pruszków, który tam odpowiadał wtedy za, za grupy, e, za szkolenie młodzieży, e, że jest taki młody człowiek, który chce, chce być trenerem i szuka, szuka pracy.
Mhm.
I zostałem przygarnięty w Pruszkowie przez, przez M K S i tak, tak to się zaczęło.
W dwa tysiące drugim roku zadebiutował pan w roli pierwszego trenera Polonii, Polonii Warszawa w P L K i chyba był wtedy pan najmłodszym trenerem, coś tak mi się wydaje, z którą zdobył trener brązowy medal. Jak, jak wspomina pan swoje początki? Bo to...
Początki w ogóle nie, nie, nie to jest tak, że e, ta pierwsza moja przygoda jako, jako e, głównego trenera w Polonii trwała bodajże trzy miesiące.
Mhm.
A to był początek października, to było przed meczem wyjazdowym w Pucharze Europy z wicemistrzem Rosji Chimki Mosk- Moskwa. I czasu nie było, bo to w niedzielę, w sobotę mieliśmy mecz ligowy, w niedzielę okazało się, że, że następuje zmiana, zmiana trenera, że e, Zyskowski już nie, nie będzie prowadził tego zespołu.
Mhm.
A w poniedziałek wylatywaliśmy do, do Moskwy. Więc nie jest tak, że miałem jakoś dużo czasu. Natomiast też jest fakt taki, że ten pierwszy mecz w Moskwie wygraliśmy. To było dość dużą niespodzianką, jeżeli nie powiedzieć bardzo dużą. E, aczkolwiek po trzech miesiącach jednak e, e, zarząd klubu zdecydował, że, że odda stery w ręce bardziej doświadczonego szkoleniowca i wtedy został trenerem Dariusz Szubiał. A ja z powrotem wróciłem na, na pozycję asystenta. Natomiast druga przygoda później w kolejnym sezonie, wtedy, wtedy chyba włodarze klubu byli mniej cierpliwi, bo była kolejna zmiana po kilku pierwszych kolejkach i wtedy już prowadziłem zespół do końca sezonu i zdobyliśmy brązowy medal.
I spędził właśnie trener w Polonii dziesięć lat z krótką przerwą na Turów Zgorzelec.
Z przerwą.
Czy w tym momencie trener zrobiłby coś inaczej, gdzieś do jakiejś innej drużyny by spróbował pójść?
Nie, znaczy nie, nie uważam, że powinniśmy zastanawiać się, co chcemy zrobić inaczej w przeszłości, bo, bo na to nie mamy wpływu.
Co by... Mhm.
Ja cieszę się, że tak się poukładało wszystko, jak się poukładało, że jestem tu, gdzie jestem.
Dziękuję Bogu, że za zdrowie, za to, że, że, że rodzina zdrowa, bo, bo to jest najważniejsze. A jeszcze jest jedna rzecz, to, to odnośnie każdej pracy. Myślę, że praca, a, która dostarcza nam satysfakcję i, i dużo radości jest, jest, jest naprawdę to jest bardzo ważna rzecz, bo nie wypalamy się, staramy się iść dalej, mamy nowe wyzwania i życzyłbym każdemu, każdej osobie, żeby, żeby takie szczęście w życiu miała.
Mhm. Do Radomia trafił trener w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy to ówczesna Rosa debu-, debiutowała w Ekstraklasie. Ma trener jakieś pierwsze wspomnienie po przyjeździe do Radomia?
Hmm. Mam chyba dwa. Pierwszy, bo na, na, pierwsze moje spotkanie z klubem z Radomia to były play-offy i e, mecze z, bodajże z Dąbrową Górniczą. E, wtedy przyjechałem, pamiętam, pierwszy raz na, na Narutowicza, na halę. E, natomiast druga, e, drugie spotkanie znaczy z, związane z Radomiem to, to, to właśnie kiedy zadzwonił prezes Saczywko i, i zaprosił na spotkanie do hotelu Aviator,
Mhm.
aby porozmawiać o tym, o ewentualnej przyszłości. I to było, pamiętam, w święta Bożego Narodzenia.
Wśród kibiców do dzisiaj krąży opinia, że trener ma wyjątkowy zmysł do wyszukiwania zagranicznych zawodników. E, Mam tu na myśli takich jak e, Kim Adams, który...
Kim Adams był wcześniej. Był znaleziony za, przez trenera Karola i ja go, dostałem go w spadku.
A tak faktycznie był. Ale Kevin, Kevin Punter to gwiazda, która do tej pory, jak jest gdzieś gra w europejskich e, pucharach, cały czas jest wspominany, że zaczynał w Rosie. Jak to trener robi? Bo nawet teraz w Lublinie takie perełki e, zostały wyszukane.
Ech.
Nie każdemu się trenerowi udaje.
Może tak. E, musiałaby moja żona opowiedzieć, jak to wygląda, <laughs> bo to tak się wydaje, że trener po sezonie to siedzi na plaży, nic nie robi, e, popija kawkę i jeżeli tak to wygląda, to później rzeczywiście można nie trafić z obcokrajowcami. Oczywiście to nie jest tak, że za każdym razem się trafia, bo są sytuacje losowe, na które nie mamy wpływu, sytuacje zdrowotne. Natomiast to są godziny, godziny, długie godziny, długie miesiące spędzone przed komputerem na analizie, na oglądanie meczów, na telefonach do, um, do znajomych, do kolegów po fachu i na wymianie informacji. Po prostu się zbiera informacje. Oczywiście, jeżeli ma się duży budżet, to ta szansa na, na popełnienie błędu jest mniejsza.
Jest łatwiej. Mhm.
Natomiast przy niskim budżecie zawsze można popełnić błąd, więc czasami trzeba sprawdzić trzy razy, czasami trzeba wracać do opcji, które na początku się odrzuciło, bo, bo budżet nam nie pozwala na, na zatrudnienie graczy, którzy, których byśmy chcieli. Natomiast przede wszystkim to, jest, to są, to są całe dnie i noce nawet spędzone przed, przed telewizorem czy przed komputerem, gdzie oglądamy zawodnika, wyszukujemy. Teraz oczywiście mogę też <laughs> powiedzieć, że troszkę posiłkujemy się sztuczną inteligencją. To, to naturalne, że ona też łatwiej wyszukuje pewne, pewne rzeczy, które, które potrzebujemy.
Mhm.
A, bo to też jest ciekawe, ciekawe spostrzeżenia, gdyby zupełnie z innej strony.
Mhm.
Natomiast ja uważam, że też, że jednak ten zmysł do oglądania i te godziny spędzone na, na oglądaniu, analizie zawodników to też procentują później, bo lepiej e, każdy człowiek im więcej pracuje, im więcej poświęca czasu na, na pewne zagadnienia, ten, tym lepiej e, chyba je odczytuje.
Zna się tego.
I to, to też jest, myślę, że klucz do tego, aby, aby dobrze trafić, aczkolwiek jeszcze raz powtórzę, wiele razy się udało, ale również wiele razy e, się nie udało.
Mhm. Największe sukcesy radomska drużyna zdobywała pod wodzą właśnie popularnego Kamyka. Czy i w jaki sposób ekipa radomskich Smoków odcisnęła się na pana warsztacie trenerskim? Może jakiś sposób podejścia do drużyny, kibiców, mediów?
Znaczy, <laughs> ja zawsze będę dobrze wspominał Radom i wspominam Radom dobrze. A tu poznałem moją żonę. Zresztą mieszkamy na stałe między sezonami, sezonami również w Radomiu. Tu mieszka rodzina od strony, od strony małżonki Kasi. I no, zawsze jest, mam, jest miejsce w moim sercu dla, dla Radomia, więc mam mnóstwo przyjaciół, znajomych, z którymi rozmawiam, którzy przyjeżdżają na mecze, czy to były mecze w Warszawie, czy teraz ostatnio w Lublinie. To wiele osób dzwoni, pyta, czy przyjeżdża na mecze, dopinguje, więc fajnie jest mieć taki, mieć taki kontakt. Natomiast myślę, że też się sporo nauczyłem, bo to każde miejsce, każda praca nas, nas, nas czegoś uczy i e, I tak jak powiedziałem, nie żałuję nic, co się wydarzyło, pomimo tego, że jak odchodziłem, to musieliśmy rozwiązać, bo miałem kontrakt jeszcze na trzy lata. <laughs> Ja nie chciałem odchodzić, ale tak się, tak się wtedy ułożyło, aczkolwiek czas pokazał, że chyba dobrze, że taka decyzja została podjęta.
Mhm.
Wyprowadzka do Ostrowa, później do, do Weisenfels, do Niemiec i cztery lata spędzone w Legii.
Mhm.
To był, to był również super czas. Aczkolwiek mówię, do, do Radomia zawsze będzie sentyment, bo, bo mam tu swoje mieszkanie, swoje miejsce i, i nawet jak tam czasami nas kusi z małżonką, żeby może, nie wiem, wynająć czy coś, ja zawsze powtarzam, że jed-, tego mieszkania z nim nic nie robimy, bo to jest nasz dom, gdzie zawsze możemy wrócić, jak coś się w życiu nie uda.
Pełna hala pod złotym sufitem przy Narutowicza dziewięć to właśnie piękne obrazki tamtych lat. Jak trener wspomina tamtą atmosferę i kibiców?
Oj, to było niesamowite. No, naprawdę to był świetny czas. Był ogromny głód koszykówki, wyników dobrych i na każdym kroku można było spotkać ludzi, którzy doceniają to, co, co, co my wtedy robiliśmy.
Mhm.
Ja pamiętam, że po sezonie, gdzie zdobyliśmy wicemistrzostwo i Puchar Polski, nawet to głośno mówiłem, że słuchajcie, cieszmy się, bo naprawdę nie będzie łatwo drużynie z Radomia powtórzyć tych wyników, jakiejkolwiek.
Mhm.
I ja mówiłem, czy to o siatkówce e, mężczyzn, czy, czy kobiet, czy, czy piłce nożnej, czy koszykówce. E, bo ja sobie już wtedy zdawałem sprawę, co osiągnęliśmy i jak ciężko jest tam trafić. A później kolejne sezony, oczywiście graliśmy dwukrotnie w Champions League, a raz po eliminacjach, raz z w fazie od razu w fazie grupowej. To też były super zwycięstwa, super atmosfera, bo nie wiem, ten mecz, pamiętam, pierwszy zwycięski mecz z Pokiem,
Mhm.
kiedy bodajże chyba po trzech dogrywkach wygraliśmy.
Chyba tak.
No to też była niesamowita, niesamowita historia, wielka radość, kibice latali gdzieś pod sufitem, można powiedzieć, w ekstazie, doping. No i to czekanie na halę wtedy pamiętam nową, no, bo, bo, bo na pewno nie wszyscy kibice, którzy by chcieli przyjść, mogli się zmieścić na, na Narutowicza.
O tak. Były sprzedawane bilety na miejsca stojące, pamiętam, że nieraz się stało między schodami i po prostu jak sardynki w puszce się czuło, ale chciało się chodzić.
No, dlatego ja, ja to wspominam bardzo, bardzo, bardzo fajnie, bardzo dobrze i tak jak powiedziałem, naprawdę w Radomiu jest mnóstwo ludzi, którzy, którzy o tym pamiętają.
I, i tutaj dziękuję za, za to, że, że ludzie pamiętają, czasami pomagają, bo teraz jak się tak przyjeżdża na, na, na chwilę do Radomia, to zawsze trzeba albo gdzieś podejść, albo coś załatwić. Zawsze są chętne osoby do pomocy, więc dziękuję bardzo.
Mhm. No i zahaczę, że nie jest tajemnicą, że właśnie w Radomiu trener znalazł miłość swoją żonę Kasię, ale już potwierdził mi trener, że Radom to taki drugi dom.
No, teraz można powiedzieć pierwszy, bo, bo z rodzinnej Stalowej Woli wyniosłem się bardzo dawno temu.
Mhm. Mhm.
Natomiast, tak jak, jak powiedziałem, tu, tu z Kasią i z naszymi dziećmi mamy, mamy mieszkanie, tu, tu jest rodzina od strony Kasi. Niedaleko jest też do, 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 do mojej mamy, czy nawet do mojej rodziny siostry, bo, bo oni mieszkają w okolicach właśnie Pruszkowa.
Mhm.
Więc tak, tu wracamy, tu jest nasz nawet nie drugi dom, tylko tak naprawdę to jest nasz pierwszy, to jest nasz pierwszy dom, rodzinny dom.
Taka baza. <laughs> Tak. Mhm. I na koniec, jakie cele stawia sobie trener na nadchodzący sezon?
Zawsze te same, czyli każdy mecz gramy po to, żeby wygrać. I, i to, to musi być naszym celem. Wychodzimy z szatni, wychodzimy na boisko po to, żeby wygrać. Nie zawsze będzie się udawało, natomiast musimy walczyć po to, żeby na koniec dnia, to jest takie e, na, dla mnie naturalne, że staję, staję przed lustrem, czy, czy nie wiem, myję zęby, czy cokolwiek. Jak myślę o tym, co zrobiłem, że jeżeli mam przeświadczenie, zrobiłem maksa, że więcej nie byłem w stanie, to, to świadczy o tym, że ta praca była wykonana i tak, tak chcę, żeby te zawodnicy do tego podchodzili, więc walczymy w każdym meczu. Nie zawsze się będzie udawało, nie zawsze będą zwycięstwa, ale jak będziemy walczyć, to, to myślę, że, że to kibice docenią i będą widzieli.
Bardzo dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.